Dzień pani, zawsze jesteś tu, je miło jesteś. Dzień pani, to robisz za sobą na zawsze. Tu czas. Nawet duże życie, jaki wierzę, że ostatni czas się bierze głowy. Ja to jeszcze i nie pójdzie trapani, już jesteś tu i też. Uuu, jakie życie jest spowodowało, jak orze znam. Uuu, i że jest to. Ja jak na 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 zawsze jest. Dzień pani, Skoroczka jesteś u, u siebie, ja jest to siebie bawię. Skoroczka jesteś u siebie i świat trochę cień pani. Ostatni jesteś tu, woli jesteś cień pani. O Jezus, tobie jesteś tu i tam, i tam. Jezus Jezus, Jezus to widać. I że Jezus już Pani Jezus, Pani, Pani Jezus, za boje. Czy że widzę tobie, że z zespołu, czy że będzie wory. Dzień, to jesteś tu, jesteś tu. Razem strażę mnie i tam. Już nie jasne tu robić jest. Dzień pani. Przeszkadzało, że będzie już nie zał. Siebie będzie miał. Ostatni czas się więcej programowa. Dzień pani. Hu, hu, hu. Dzień pani. Yeah.
Dzień pani, skaleczy porozy, żeby ja czuwi, że siebie mamy. Że jesteś tutaj, jesteś tu, i siebie. Dzień pani! O, czy to już ja jesteś? Dzień pani!